Dzień dobry, 8 sierpień. Kolejna tura rozkrajania arbuzów. Tego zerwałam ze stanowiska numer 4. Idziemy teraz na stanowisko numer 3. Zobaczycie, czy tak samo wygląda ten arbuz, ta odmiana, która nie powiela cech, na tymże stanowisku numer 3. Bo on wygląd ma różny. Ja już wiem, ale na razie nie powiem. Proszę bardzo. Wygląda tak samo. Chociaż może deczko, marmurek inny jest. W każdym razie run run jest w środku żółty. Ten 26 czerwca zawiązał się, którego zerwałam. Ten 27. Czyli identycznie. Z tego samego zbioru. Z 4 września 2021. A prawdziwy run run powinien wyglądać mniej więcej w takie pasy, coś jak to, coś jak cepelin, jak ten dawny statek powietrzny, podobnie do tego. Ale no, tak jak mówię, on nie powiela cech. Czyli z tego krzaczka, gdzie on jest? Uciekł mi. <laughs> Wygląda identycznie. Zaraz zobaczymy, jak wygląda ten w środku, bo może i tego rozkroję, zerwę. Momento. Ale jak jestem tu jeszcze, to zobaczcie, kolego Marko, kolego Pawle, to jest Korea Oriental. Taki kształt powinna mieć właśnie. I ze zbioru, no właśnie, zeszłorocznego. Nie z tego, jak w poprzednim odcinku pokazałam. Może powielać, ale nie musi cechy. Chociaż tu miąższ może być nie żółty, tak jak powinien. Może być czerwony czy <laughs> trikolor. Co? Tak, wielkie to zagadki. I przyjemne takie. Ten waży kilo 12. 1000, a sorry, tak, 13. Kilo 13. 1131 gram.
Oby był dojrzały. Piękny! Widzicie? Cudo. Mamo, lecimy po kolejnego. Chodź. O, zobacz. Tutaj rośnie. Ten właśnie. Piękny. Zaraz będziemy próbować. Tego, mamo, tego. A to urwiesz ogonek. Piękny. Ale wybarwiony ekstra. Ten dzień później niby. Czyli to jest to samo. Zawiązał się. Zobaczymy kolor miąższu. <laughs> Śliczny. Idziemy. Na wagę. Ile wa? To troszeczkę mniejszy. 1104 gramy <laughs> już. Kilogram. Kilo 10 deko. To poczekaj, to zróbmy ich obu. Uff, czy on będzie równie pięknie wybarwiony? Żebyśmy fiszek nie pomylili. Wow! Piękniś! Cudowne! Aż mi dech, a tobie też widzę.
No już przechodzi mnie ta zgaga, dlatego.
<laughs>
<clears throat>
Szok. Odetchnijmy, bo mamie <laughs> słów już zabrakło. Tylko wzdycha. Szok. Pauza, drodzy Państwo. Tak, zobaczcie. I teraz przekręcimy. Nasionka mają czarne, identyczne. No, tego?
Nie.
Tego chcesz? Ale, identyko. Grubość skóry?
To samo.
Identyko. Tak, to samo. To teraz mierzymy zawartość. Próbujemy. Mierzymy najpierw tego, którego zerwałam ze stanowiska numer 4. Tego, którego pierwszego ważyliśmy. O, leje się soczek. I tak powinno się zapodawać. Musicie wiedzieć, że ja dostałam pipetę również do tego sprzętu, do refraktometru. Wysoko, wysoko. Ale jakoś jej nie używam.
9.
9. Pokażemy. Odkrój, spróbuj i powiedz, jak tobie smakuje tak. Tak jak ty oceniasz. Bo ja wiem, że oczy robią swoje i kolor, a tu mamy żółty miąższ.
No jak?
Słodkawy.
Słodkawy. Ale co? Tamte były czerwone?
Nie pamiętam.
Lepsze? Nie.
Lepsze, bo czerwone.
A, lepsze, bo czerwone. <laughs> Aż to ludzie to są. 9.
<laughs>
Ten ma 9% Brix. Teraz wycieramy.
W Biedronce po złoty 50 kilo arbuza.
<laughs> Oj, tak, ja już kupiłam takiego raz. Wiesz, był niedojrzały, był tak niedojrzały, a pięknie brzmiał.
Ja nie kupuję.
Teraz tak. Z tego, ze stanowiska numer 3. O tak. I do słoneczka wysoko, wysoko. Tamten 9, a ten?
No, prawie 9.
<laughs> Prawie 9. Chodźmy sobie.
<clears throat> O, przechodzi.
Przechodzi ci? No dobrze, no ze zdrowiem nie najlepiej, no ale cóż poradzimy. Wiecie co? Nie widzę. Sekundkę. Niecałe. Ten ze stanowiska numer 3 minimalnie, tak jakby milimetrzyk mniej, nie ma pełnej dziewiątki. No dobra. To rozkrajamy. Teraz którego? Tego.
Poczekaj, zaraz.
Teraz ja spróbuję i się wypowiem, czy ten, czy ten. A dla ciebie z tych dwóch? Który?
Ten lepszy.
Ciężko ci. Ten lepszy. No, jadłam słodszy. Nie jest za słodki. A ja bym powiedziała, że ten jest słodszy. No, ale to mamy różne odczucia. Czas na kolejnego. Na wagę go ciach. 154A z Mixmark. Ale ma ogon długi, spójrz. Waży kilo 13, kilo ile? 17. Kilo 16. Ale ty stołem ruszasz. Dobrze, i rozkrajamy.
Kilo 13.
Tak, a już, bo ruszasz stołem, kilo 13. Tak jak na początku było. On będzie dziwny kolor miał. Jest! I co, drodzy Państwo? Jak się Wam podoba? Mama tu już oddechu nie może zebrać. <laughs> Szał i rozpusta. I co tu więcej? Patrzmy. Cienka skóra. Dojrzałe nasiona. Kolor zarąbisty. Idziemy po kolejnego. Tego samego.
Co?
No to dla ludzi, dla ludzi, mamo. <laughs> A znajomych to my mamy. Co? <laughs> Mama przeżywa. Przeżywa. Nie dziwię się, bo... No bo tak, ja też przeżywam, mimo że jestem z nimi za pan brat. Mamy tutaj drugi, taki sam arbuziaczek, 29 czerwca zawiązany. Wąs zaschnięty, plamki żadnej. Plamki żadnej nie ma. Więc widzicie też, że posiadanie żółtej plamy nie jest wyznacznikiem zbioru. O, urwał się.
Wezmę go.
No już ci daję. Ależ piękny. No patrz, on nie chce odejść. Postukajmy jeszcze, bo nie stukałyśmy. Jakoś tak mocniej. No, idziemy. Trzymaj się. No i stał się wypadek przy pracy. Arbuzika żeśmy podeptały. Boże święty. Ale piękniś. Uff. Dwie baby się dorwały, no. Kilo 65, czyli 1650.
5.
Ile?
Nie.
2 gramy. Uff. Jedziemy, mamo, z tematem.
<clears throat> A to
A to jest nieważne, to wyrzucimy.
wyrzuć.
Jezus!
Aj, aj, aj.
Ale numer!
Aj, aj, aj. Aj, aj, aj.
A widziałaś ty? <laughs> Ale jajo. <laughs> A mama powiedziała, że ja bym chciała mieć czerwonego.
I mam.
I masz. Ale numer. Daj mi przetrawić informację. Marko, słuchaj, bo ty tu jesteś winowajcą <laughs> pozytywnym. Uff. I to jest z tego miks z 2021. Ah. Pokażmy, mamo, te dupki. Te, wiesz, znaczy się, <laughs> dobra, przylepki.
Przylepki.
<laughs> To czekaj, to już tu.
To.
I tak właśnie wygląd skóry. Zobaczcie, on wcale nie wygląda tak samo. <laughs> Ale numer, jak tu teraz tu dzielić? Jaki czad. Dobra, ale może sprawdźmy, jak smakuje. <laughs> Najpierw żółty, a już pomarańczowy. Sorry, sorry. Czy ja w ogóle zdjęcia jakieś zrobiłam? Dobrze, to teraz mierzymy. O ludzie, to już tak z tego, że to tego komuś ofiarujemy, chociaż część na spróbowanie. I dla mnie też, ja bym chciała.
Proszę, ja nie chcę.
Dobra, dzięki. To teraz ty tak. Dobra. No, powiem wam, że ja ocenię, bo już tych arbuzów popróbowałam, jakby nuta troszkę tropikalna. Ile?
8.
Słodki jest, ale nie tak jakby, jak pięknie wygląda. No.
No 8.
8 mówisz. Mógłby być słodszy na to, co wygląda. Nie zachwyca smakiem, tak jak już odmian wiele, które przerobiłam. I ma taką dziwną nutę egzotyki. Ciężko powiedzieć. Tropików. Też to trudno powiedzieć. 8, równo 8. Uff. Oba są ze stanowiska numer 4. Toż ja tu spędzę pół dnia u ciebie. Teraz dawaj, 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 dawaj. Z którego? Z tego.
Komu dajesz?
A, zobaczymy.
No to...
Teraz czerwony. Już jak maszynowo. Mamie to idzie. Rach, ciach, ciach. I do góry.
Boże.
No, więcej ma? Nie widzisz?
7,5.
7,5. <laughs> Ale numer.
Słodkawy.
Poczekaj, muszę najechać. Coś mi nie wychodzi, to tak, pod 8? Czy mnie wzrok? Raz. 7 przekroczone. 7 przekroczone, ale nie powalają smakiem. Ja spróbuję teraz. Ten, mamo, jest mniej słodki. Ten ma tą nutę ciekawszą. Wybieram tego. Zresztą tego też troszkę. I co? Został nam ostatni arbuz. Został nam ostatni arbuz z Kauflandu. Ważymy.
Piękna skórka, co? To są arbuzy, nie tylko w pasy. Drodzy Państwo, kilogram 13. Także może tymi filmami poszerzę horyzonty komuś, zachęcę do uprawy arbuzów, do posmakowania. One mają bardzo różny smak. Więc naprawdę zacznijcie przygodę na większą czy mniejszą skalę. Uwaga! Powinien być właśnie taki śliczny. No ale no małe, nie jestem pocieszona. Skóra odchodzi i z takiego arbuza kilo 13 ile jest do pojedzenia? Z 70. Pestki odchodzą. No. Jak smakuje? Mierzymy. Bo czas, mamo, już mnie czas goni, wiesz?
Chyba
To... Tak. Dawaj, dawaj, szybko, szybko, szybko. Bo ja muszę pędzić do tych obowiązków swoich, wiecie? Piękny. Piękny jest. Średnio.
8 i ciut.
8 i ciut. Średnio słodki, tak go ocenię.
Średnio.
Porezerwany, nasionka dojrzałe. Skórka grubawa. Lewa strona. Połączenie białego i niebieskiego. 8, tak, i ciut, ciut. 8,5 niecałe. I trzeba dozbierać kolejnego arbuziaczka. No naprawdę, nie są takie słodkie. No szkoda. Są słodkie, ale to nie jest to. One smakują po prostu jak sklepowe. I tu zobaczcie, nie powielił cech z Kaufland. Tu nie ma mowy też o pomyłce, to jest z tego samego opakowania co arbuzy te o jasnej skórze. Z 2021. Zawiązał się 23 czerwiec. Są dwie sadzonki w dołku. No dobra, lecimy. Lecimy, lecimy. Ale też ma piękną smugę na skórze.
Dobrze, zobaczcie. Ta skóra, przypominam, była z Kaufland arbuzika. I teraz go na wagę. Nawet kilograma nie ma. 95 deko. Rozkrajamy, mamo. Jaki będzie kolor miał? Pewnie czerwony, czerwony. Cienko. Piękny. W porę zerwany. Uff. Ale pewnie będzie też nie za słodki. Próbuj. Ha. Tak. Zapach piękny ma. Tak. Podobny smakowo. Słodszy ciut jakby, ale podobny smakowo. Tak, wycieramy sprzęt. Refraktometr. Na Allegro można kupić. No i ogólnie wpisać, proszę, w wyszukiwarce Google refraktometr.
O. Jezu.
<laughs> 8.
8.
8.
8.
8. A spróbuj, jak ci smakuje, bo mi bardziej.
8. Dobry, dobry.
Troszkę tak. Troszkę bardziej. O, jaki człowiek jest zmęczony. <laughs> Radości wiele. Ale ten dzień się nie zaczął dobrze, więc chociaż troszeczkę teraz nastrój się poprawia.
Dobrze.
A nie mogę niestety pokazać.
Jedzie dla ciotki. Mówiłam pisać kartki, bo popisem.
I tu będzie teraz 8, tak jest, 8% Brix w zawartości cukru.